Witajcie. Dzisiaj niedziela, to będzie na słono. Dawno nie było nic o oświetleniu. To mam dzisiaj nowe lampy marki Micmol, rodzinę Felix. I słuchajcie, to nie są takie zwykłe lampy, chociaż też tak można je potraktować. Wyobraźmy sobie, że mamy akwarium morskie, w którym mamy lampę i nie jesteśmy z niej do końca zadowoleni. Chcielibyśmy, żeby było coś jaśniej, ale niekoniecznie chcielibyśmy zmieniać tą lampę, bo albo nie mamy funduszy, albo tak żeśmy się do niej przyzwyczaili, że tylko trochę chcemy doświetlić. Więc tutaj mam, ja akurat mam na stole trzy modele. Model sześćset, dziewięćset, tysiąc dwieście, jest jeszcze tysiąc pięćset. To są takie bardzo wąskie lampy, które mogą służyć jako doświetlenie, ale równie dobrze możemy ich użyć jako oświetlenie główne. Więc my dzisiaj sobie zobaczymy na pudełku, co tam jest napisane, chociaż doskonale wiemy, że Micmol za dużo na tych pudełkach nie pisze, więc zobaczymy w pudełku, co się znajduje, obejrzymy sobie te lampy z bliska i zrobimy taki test, co by było, gdybyśmy chcieli zostawić samą lampę, czyli tylko Felix będzie świecił nad zbiornikiem. Co by było, kiedy mamy na przykład lampę, która ma dużo białego światła, a chcielibyśmy, wiecie, niebieskiego więcej, bo te, te lampy mają światło niebieskie aktyniczne, więc chcielibyśmy podkręcić niebieski kolor w naszym akwarium i zrobimy trzeci test, czyli mamy już lampę, która świeci dobrze, ale trochę za słabo, więc chcemy jeszcze dołożyć, więc będą trzy testy. Jak świeci sama, jak świeci, jeżeli dodamy ją do jakiegoś białej lampy lub jeżeli chcemy po prostu zwiększyć moc, żeby nasze koralowce lepiej rosły. Także dzisiaj trzy testy i co w pudełku. Zapraszam serdecznie na film. Prezentowane produkty dostępne w Trzmielu, linki w opisie filmu. No dobra, Zenek, ale co ty tu jeszcze masz za małe pudełko? Słuchajcie, Micmol Rotate Stand for Felix. Taki polski, angielski. Yy, dodatkowe nogi. Jeżeli by się nam fabryczne nie podobały, to tutaj mamy jakieś czarodziejskie rotaty, czyli jakieś rotacyjne, obrotowe, nie wiem, nie widziałem. Zobaczymy, nie widziałem jeszcze nic. Słuchajcie, yy, lampy są dosyć duże, więc ja je tylko tutaj z tego kadru wypakuję. W międzyczasie Wam wkleję specyfikację tych lamp i zaraz zaproszę Was tu od góry, będziemy się im przyglądać z bliska. Także najpierw wypakowywanko z komentarzem na żywo. Nie, że tu będzie jakieś przyspieszenie. Co my tu mamy? Zasilacz dwa ampery, zasilanie dwadzieścia cztery wolty, bezpieczne, nie pozabijamy się. Turbo wielka instrukcja. A, z wymiarami lamp. Słuchajcie, no waga jest kosmos. Bluetooth dwa cztery giga, czyli lampa jest sterowana. Aplikacja, fajnie. E, aplikację już znamy, więc będzie, będzie mi po prostu łatwiej.
Tu jest buton, więc pewnie do parowania. Ładna! Aluminiowy profil, czarna, pasywna. Tu już widać diody, to są diody trzy watowe. Chociaż raz przeczytałem, jakie to są diody. Tu chyba w pudełku nic nie ma. Więcej, bo więcej nam nic nie potrzeba. Zaraz się przyjrzymy temu z bliska, tylko ja po prostu sobie to wszystko wypakuję. Też instrukcja, żebym potem nie pogubił. Też zasilacz. Taki sam. Ten sam sterownik. Ale to jest długie. Uuu. Potem będę płakał, jak będę to pakował, jak zwykle. I największy Feliczysław. Dobrze, nie mam tej półtora metrowej. Nie wiem, jak miałbym wam ją pokazać. Kolejna instrukcja. Tu już jest, widzę, większy zasilacz, no bo większa moc lampy. <laughs> Brakuje mi miejsca. No, ta już trochę waży. Raz, dwa, trzy. Zasilacze. Nogi obejrzymy za chwilę. Na razie tak z daleka. O, trzydzieści watów, czterdzieści pięć, sześćdziesiąt i największa siedemdziesiąt pięć. Wodoodporność I P sześćdziesiąt pięć. Nogi są rozsuwane, z tego co wiem. Patrzcie, jakie szpile. My będziemy testować sześćdziesiątkę, ale widzę, że możemy spokojnie na większy zbiornik to zastosować. Dobra, zmieńmy kadr, przyjrzyjmy się im z bliska. Dobra, tak się lampy, słuchajcie, prezentują. Ta najmniejsza ma punktów świetlnych sześć, dziewięćdziesiąt dziewięć, sto dwadzieścia dwanaście, no to pewnie sto pięćdziesiąt piętnaście. Zobaczcie tu, jak to z góry wygląda. Bardzo, bardzo, bardzo ładnie. Fajne, takie solidne. Tutaj mamy osłonkę, nie jest yy, szklana, rozsuwane nogi. Później Wam pokażę te dodatkowe. No ale co, zobaczmy sobie, jak to świeci może. A tak lampa świeci, dużo widać, nie? Samo niebieskie światło.
Dobra, trzeba to pokazać na akwarium, a nie na stole. Cóż to takiego? dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Nówka Pewex. Uuu. cztery tony śrubek. Jakieś tutaj cuda. Szpilki. Ładne. To jest zapewne na szybę. I teraz jak chcemy na sześćdziesiątkę, to raczej tak, nie? Do środka, nie na zewnątrz. Znając życie i tak odwrotnie wam pokażę, także nie przejmujcie się. Chyba czaję, jak to ma być. To tak, a to tak. Nie tak. Czy to się odkręca? A, dostajemy imbusa? Dostajemy. Dobra, już wszystko wiem. To co? Maestro muzyka i zróbmy to w przyspieszeniu, żebyście tu nie umarli z nudów. Chyba dobrze zrobiłem, ale znając życie <laughs> coś na odwrót. Mamy w zapasie śrubkę do regulacji na szybę. Spoko. Mamy w zapasie śrubkę tutaj i w zapasie śrubkę tutaj. I już wiem, o co chodzi. To jest spoko opcja. Zobaczcie, to jest obrotowe. Czyli możemy sobie to tak zamontować. O, możemy to sobie tak zamontować. No tutaj jest tak. Nie ma co z tym kabelkiem zrobić, ale, ale spoko. I co tu można zrobić? Słuchajcie, albo można tego użyć jako stojak na środek, jako główna lampa, wtedy mamy trochę wyżej. Możemy na tych standardowych nogach położyć bardzo nisko lub ustawić, słuchajcie, pod kątem. To jest spoko opcja, nie? Jak dajecie na akwarium, możecie podświetlić, tak wiecie, od tyłu, przykręcić. Możecie przykręcić od przodu. Spoko. Powiem wam, spoko i ładnie, ładnie to wygląda. Dobra, zostawmy może na tych nogach.
Eee, I co, aplikację. Nie będę Wam pokazywał, jak się instaluje, bo już to jest na wszystkich filmach z Micmolem. Wejdziemy po prostu do środka, jak już będzie zainstalowana. O, teraz jak odpalimy, więc mamy piękne niebieskie światełko. Jesteśmy już w aplikacji. Tutaj mamy kilka ustawień. No najważniejsze włącz, wyłącz. Mamy tu kilka trybów, automatyczny, manualny. Wejdziemy sobie w manualny. Dobra, a po kolei czerwone. Tak, żebyście coś widzieli. A zablokujmy, żeby się nie składało. Czerwony kanał to się nazywa. A to jest inna dioda. Mhm. Kolejna dioda i kolejna dioda. Cztery diody, cztery kanały. O, to już wiemy, o co chodzi. Wszystkie na maksa. Dobra, może trochę mniej. Co tu mamy jeszcze? No, opcje, kontrola i tu u góry mamy, zobaczcie, manualną, automatyczną, czyli możemy sobie wszystko zaprogramować. Wschody, zachody, jak ma świecić. Tu jest chyba wersja demo, zobaczmy. Niech sobie demo przeleci. Dobra, leci. I już się wygasza. Ok. Efekty. Aklimatyzacja. Też możecie sobie ustawić. Księżyc. Burza. I co to? Chmury. Proszę, prędkość tutaj, intensywność. To, co było wcześniej. I tu ten manual, i tu jest ten taki jakby skrótowy, tak? Czyli mamy szybkie wejście do aklimatyzacji, presety. O, wgrany preset, patrzcie. No dobra, tu już wszystko mamy, to idziemy nad akwarium zobaczyć, jak to funguje.
No dobra, standardowe uchwyty. Tak wygląda Felix na akwarium. No jak zwykła belka oświetleniowa. Ale z tymi to już jest o tyle lepiej, że po pierwsze jest wyżej, a po drugie można to obracać. Tylko ja muszę podokręcać te śrubki do szyby i oczywiście, żeby mi się tutaj nie gibało, ale jak już sobie dokręcimy, to fajnie można doświetlić przód, tył, środek, no co kto woli. Tak to się prezentuje.
Dobra, pierwszy test, słuchajcie, świeci tylko i wyłącznie Felix sześćdziesiąt centymetrów o mocy trzydziestu watów na sto procent. Oczywiście na aparat założony jest filtr bursztynowy, żebyście widzieli kolory. Ja go za chwilę zdejmę, no bo bez tego filtra to by było jedno wielkie niebieskie coś. Ja tu teraz jeszcze pomerdam w jedną, w drugą stronę, żebyście widzieli, co się dzieje. Powiem wam, że daję radę. Ja jestem w szoku. Myślałem, że takie trzydzieści watów to nic nie będzie widać. A tu spokojnie możecie na tym miękaski hodować. Nawet się można może i pokusić o coś trudniejszego. Mhm. Bardzo, bardzo fajne. Fajne, niebieskie, mocne światło. No i tutaj zobaczcie, co się dzieje, jak ja zdejmę bursztynowy filtr. Jest jaśniej, ale bardzo niebiesko, także ten filtr troszeczkę przyciemnia ten obraz, ale dzięki temu kolory są takie, jak widzi ludzkie oko na żywo, a nie szkło aparatu. No i dobra, drugi test. Mamy taką prostą lampę, która świeci mocnym, białym światłem, gdzie jest naprawdę niewiele światła niebieskiego, dzięki temu rosną glony, możemy sobie hodować makroglony, o to mi chodzi, możemy sobie hodować, mieć konikarium morskie, ale chcemy dodać trochę niebieskiego światła. I zobaczcie, ja teraz włączam Felixa i od razu zrobiło się niebiesko. Za chwilę dodamy filtr bursztynowy, to się obraz troszeczkę przyciemni, ale wyostrzą nam się kolory. No i teraz to samo merdam w jedną, drugą stronę, żebyście widzieli, że fajnie się dodało niebieskie światło. Jeżeli macie jakąś, wiecie, prostą lampę, nie? I chcecie sobie stuningować, niekoniecznie wymieniając całą lampę. No i dobra, i zobaczcie, jak założę filtr bursztynowy, no to już zrobiło się cukierkowo. Musiałbym tutaj I S O zmniejszyć. Teraz jest I S O tysiąc sześćset, więc zaraz jak odpalimy na maksa wszystkie lampy, no to ja zejdę z I S O do osiemset, bo jest po prostu za jasno, nie? Jest jaśniej niż w rzeczywistości. O, i teraz mamy, słuchajcie, odpaloną, odpaloną moją lampę na sto procent. Ona ma teraz czterdzieści watów mocy z założonym filtrem bursztynowym i z I S O osiemset, także jest bardzo mocno przyciemniony obraz. No i dobra, dołączyłem Felixa i patrzcie, co się dzieje, jak ja obracam. Fajnie, jak on tak po prostu naszymi oczami, nie? Tak jakby doświetlamy to, te miejsca, na które patrzymy, dzięki temu te koralowce właśnie tak fajnie e, fosforyzują. No i zaraz Wam oczywiście pokażę, jak to wygląda bez, e, no Boże, filtra bursztynowego. No zobaczcie, no niebiesko, strasznie jasno, strasznie niebiesko. Na żywo jest nie dość, że kolorowo, to jeszcze jasno. No tu al coś albo wóz, albo przewóz, czyli albo widzicie kolory, albo jest jasno, nie? Zobaczcie, co się dzieje, jak jest filtr, nie?
No dobra, mam nadzieję, że testy Wam się podobały. Co myślicie o tych lampach od Micmola? Jak zawsze sekcja komentarzy do Waszej dyspozycji. Tyle na dzisiaj. Trzymajcie się ciepło. Cześć! Prezentowane produkty dostępne w Trzmielu, linki w opisie filmu.